Zadanie dwudzieste siódme, matura dwa tysiące dwudziesty, poziom podstawowy maj. Rozwiąż równanie. No dobra, mamy tutaj postać iloczynową pięknie, a my wiemy, że w momencie, kiedy mamy iloczyn dwóch czynników, to ich iloczyn jest równy zero w momencie, kiedy jeden z tych składnikowych, z tych elementów jest równy zero, czyli musi być a równe zero lub b musi być równe zero, czyli już tutaj nam się to pięknie równanie rozkłada, że x kwadrat odjąć jeden musi być równe zero lub x kwadrat odjąć dwa x musi być równe zero. No i to już jest zdecydowanie prostsze, czyli x kwadrat powinno być równe jeden, czyli x jest równe jeden lub minus jeden. O tym trzeba koniecznie pamiętać, o tej ujemnej wersji, jeżeli tutaj mamy kwadrat. A tutaj można by było policzyć delta, ale jeżeli wyciągniemy x przed nawias, to będziemy mieć x odjąć dwa, czyli znowu postać iloczynową, czyli to dokładnie to samo, co było tutaj, czyli x musi być równe zero, albo x musi być równe dwa w takim razie, bo jak postawię dwójkę tu, to mam zero w tym nawiasie, razy coś tam jest równe zero. No i mamy nasze cztery rozwiązania. Raz, dwa, trzy i cztery.